Senatorowie, wielce szanowny panie wojewodo, panie prezydencie miasta, szanowni panowie prezesi, szanowni państwo radni, przewodniczący, wszyscy dostojni przybyli goście, wielce szanowni mieszkańcy Głogowa i ziemi głogowskiej. Bardzo dziękuję za zorganizowanie tej wizyty w Głogowie, panie prezydencie, za pomoc pańskich współpracowników. Bardzo serdecznie dziękuję państwu, że zechcieliście poświęcić to popołudnie na to, żeby spotkać się ze mną. To nie jest moja pierwsza wizyta w państwa mieście. Byłem w 2017 roku, kiedy wizytowałem hutę miedzi tutaj w Głogowie, ale to było wtedy tylko spotkanie z dyrekcją, z członkami załogi. Nie traktowałem tego jako odwiedzin Głogowa. Dla mnie odwiedziny w Głogowie są właśnie dzisiaj. To jest spotkanie z państwem, element, który dla mnie jest najważniejszy, choć oczywiście cieszę się ogromnie z rozwoju polskiego przemysłu, zwłaszcza wtedy, gdy ten rozwój jest nowoczesny, a przede wszystkim wtedy, kiedy prowadzi do tego, że produkcja, ciężka produkcja, taka jaka jest realizowana w hucie miedzi, jest produkcją bardziej ekologiczną i bardziej przyjazną dla mieszkańców. Liczę, że dzięki tamtej inwestycji, dzięki otwartym wtedy piecom, także i powietrze w Głogowie będzie ulegało stopniowej poprawie i miasto od tej strony także będzie dla Państwa bardziej przyjazne. Ogromnie mi na tym zależy, bo to właśnie dla mnie oznacza nowoczesna gospodarka. To jest taka gospodarka, która być powinna nie tylko wydajna, nie tylko powinna przynosić zyski państwu, miastu, ludziom, którzy pracują w tej gospodarce, ale przede wszystkim także